W dniu tak szczególnym chciałbym Was złożyć najszczersze życzenia z okazji, przepraszam. Wiecie co, i to mnie irytuje. Praktycznie wszystkie życzenia, prawie wszystkie, które dzisiaj otrzymałem na komunikator internetowy lub SMS-em, były w formie kopiuj wklej. Ja wiem, że one są bardzo bogate w piękne słowa, są to piękne wierszyki, ale co z tego, jak ja wiem, że one nie są szczere, bo robicie to w formie kopiuj wklej i wysyłacie to do wielu swoich znajomych, zamiast napisać od siebie dwa proste zdania, które może nie będą miały jakiegoś wielkiego składu, ale wiem, że będą szczere i miłe. Dlatego ja Wam życzę szczerze od serca dużo radości, spokoju i spełnienia marzeń. I chciałbym też, żebyście pamiętali w tym szczególnym dniu, dniu dzisiejszym, jakim jest Wigilia, i także przez najbliższe 2 dni świąt, o ludziach, którzy nie mają takiego szczęścia i nie mogą spędzać tych świąt w gronie rodziny, napychać się sernikiem, czy też jakimś innym pysznym jedzeniem do syta. Mówię tutaj o kierowcach miejskich autobusów lub tramwajach, którzy pewnie teraz siedzą gdzieś na pętli w swoim pojeździe i czekają na pasażerów, którzy i tak pewnie w małej ilości przyjdą, a jeżeli jedziesz w tym tramwaju lub autobusie właśnie na pyszną kolację wigilijną albo z niej wracasz, to pomyśl o tym kierowcu, tym motorniczym lub tej pani kierowcy motorniczym, którzy właśnie zrezygnowali z świąt, albo po prostu ich rodzina miała wcześniej tą wigilię, albo ta wigilia się odbędzie później. O tej kobiecie, o tym mężczyźnie z fast fooda, który przyszedł na tą zmianę, no bo ktoś przyjdzie na tą bułkę z mięsem, tak, i on tutaj siedzi. To też się tak zdarza dość często, to są osoby samotne, dlatego też pamiętajmy o osobach samotnych, które też szukają jakiegoś ciepłego kąta dla siebie w te, no dla nich smutne, a dla nas radosne dni. Z mojej strony to wszystko. Życzę Wam miłych, spokojnych świąt jeszcze raz i do zobaczenia.